Siema, siema, tutaj Rychu, witam was w kolejnym sześćdziesiątym szóstym odcinku z serii Wiedźmin trzy Dziki Gon na moim kanale. Jak wiemy, ostatnio mieliśmy, e, byliśmy świadkami występu Priscilli. Mm, mieliśmy też wtedy pokaz doczytywania się wszystkie, wszelkiego rodzaju tekstur, dlatego troszkę tak e, ucinało. E, nie ukrywam, że Priscilla ma jeden z e, fajniejszych modeli w całej grze zrobiony, ma jeden z tych bardziej dopracowanych modeli. Mm. Oraz jest jedną z ciekawszych postaci, ponieważ jest to jedna z postaci drugoplanowych e, dla całego właśnie trzeciego Wiedźmina. Jest to mniej więcej postać e, pokroju Barona. Więc oczywiście jeśli chodzi o znaczenie w fabule, bo nie o... Mm, o, to bym chciał. Bo nie jeśli chodzi o charakter czy tego typu rzeczy. No dobra, my teraz musimy... Co my musimy? Mm. My teraz musimy ruszyć dupę do Zigiego. No to idziemy. Ziggy to jest dopiero e, typ. Takiego jeszcze żeście nie poznali, ja wam to gwarantuję. A Ziggy to jest jednorazowe wydanie. E, normalnie, kurde, takie połączenie trochę mm, tego, jak mu tam brody, czy jakoś tak z Killera oraz Ojca Chrzestnego.
W takich okolicznościach
O, to są idealne warunki teraz do grania w Novigradzie, czyli żadnych, e, żadnego deszczu, w miarę e, jasno jest w mieście. No, ja tutaj przypadkiem właśnie trafiłem. Kiedy zobaczyłem to wejście, to mi się przypomniało. Otwierać te drzwi.
Jest tam kto? Otwórzcie!
Te drzwi mają identyczne zdobienie jak te w tym... E,
Po co ten rwetes? Łaźnia jest zamknięta.
Muszę się spotkać z właścicielem. Wiem, że tu przebywa.
Cóż z tego, skoro jest zajęty?
Zajęty czym?
Podejmuje ważnych gości.
W takim razie powiedz mu, że przyszedł jeszcze jeden ważny gość. Geralt z Rivii. Nie odejdę stąd, dopóki z nim nie porozmawiam.
No dobrze, spróbuję. Proszę zaczekać.
tu prawdopodobnie będę musiał wam zrobić cięcie,
Sigi Reuven zaprasza. Ja nazywam się Hapen.
bo nie jestem pewien, czy mm, ta łaźnia nie będzie podpadać pod e, osiemnaście plus.
Spotkanie odbywa się w łaźni. Wpierw jednak przejdziemy przez szatnię, gdzie należy zostawić odzienie.
Chodźmy.
Tutaj można się rozebrać. Ekwipunek będzie bezpieczny. Znakomicie. Sigi Reuven oczekuje w następnej sali.
No dobra.
Piękne ciało!
Tu widzę, że już część... E, tu już widzę, że to zostało mm, poprawione w którymś patchu, ponieważ... E, e, ponieważ te kobiety tutaj miały, początkowo nie miały tych ręczników, więc e, chyba po prostu to poprawili w jakimś patchu.
Spokojnie, Tasak.
Skurwiel Junior idzie do piachu. Mój sekretarz wyśle wam notatkę ze spotkania.
Nie masz sekretarza. A juniora zlikwidujemy, gdy wszyscy, rozumiesz? Wszyscy będą za. Reuven, twój gość.
Hmm.
Po chuj go tu wpuściłeś?
Bo chciałem z nim porozmawiać. To Geralt z Rivii.
Dobrze cię znowu widzieć.
Jak zwykle, kurwa, jestem wykluczony towarzysko. Coś ty za jeden.
Niech nasz gospodarz o mnie opowie.
To Wiedźmin. Ten sam, który najpierw powstrzymał zamach na Foltesta, a potem go zabił.
Rzekomo. Nie zabiłem ani Foltesta, ani Demawenda. Witaj, Dijkstra, Reuven, czy jak się teraz każesz nazywać?
Podczas naszego ostatniego spotkania Geralt pobił mnie i złamał nogę. Jestem ciekaw, z czym teraz przychodzi.
Ktoś wszedł do łaźni. Skradają się. Jest ich kilku.
Co on pierdoli? Jasnowic jakiś?
Mordercy! Proszę, nie!
Noż kurwa mać, wiedziałem!
Znajdzie się broń?
Znajdzie.
No to idziemy im wpierdolić.
Z gołą dupą jeszcze się nie biłem. Gin, durniu! Gońcie w koło! Pozdrowienie od skurwiela juniora! Będzie się prze...
Walcz!
Który tam jeszcze? Geralt w nich wjeżdża, jak się, zrozpe- jak się rozkręcił, to z piruetu im każdemu wykurwił.
Dobra robota, panowie.
Przepraszam za ten incydent. Ochrona zawiodła i wyciągnę z tego konsekwencje.
To byli ludzie skurwiela. Wyciągnij z tego konsekwencje.
Nie zaczynajmy od początku, szczególnie przy gościu.
Przyszedł na moment przed atakiem. Przypadek? Nie sądzę.
Niech sam się wytłumaczy.
Hmm?
Nie przedstawisz mi swoich znajomych?
Dobrze, że nie ma tu Harpena. Zaraz by mnie zrugał za brak manier. Króla żebraków znasz. Zresztą, kto nie słyszał o tym mecenasie sztuki i patronie drobnych przedsiębiorców? A krasnoluda zwą Tasakiem. Siedzi głównie w rozrywce.
Szukam skurwiela juniora.
A, ciekawe.
Czego chcesz od Wileja?
Junior pomoże mi kogoś znaleźć.
W całym swoim nędznym życiu skurwiel jeszcze nikomu nie pomógł.
Będę go ładnie prosił.
Słyszysz, Tasak? Może gdybyś nie nazwał go ciatkojebcą, tylko ładnie prosił, to może przyszedłby na spotkanie.
Kurwa, panowie, na krótko chwilę was wzięło. Skurwiel chce nas sprzątnąć i w końcu mu się uda. Musimy zabić go pierwsi. Siedźcie tu i puszczajcie bąki pod wodą. Ja idę wysłać chłopaków do miejscówek juniora. Niech zrobią kipisz i wykurzą chuja.
A ty, jak ci tam, jeśli chcesz znaleźć skurwiela, przyjdź do mnie.
Chcę dostać skurwiela i wygląda na to, że muszę go dorwać przed Tasakiem.
Tasakowi łatwo nie pójdzie. Junior potrafi się ukrywać i cechuje go chłopski spryt.
Cóż, na mnie już czas. Powodzenia w poszukiwaniach, Wiedźminie.
Zajrzę do ciebie jutro, Franciszku. Dokończymy rozmowę.
To co, może się ubierzemy?
Niezły pomysł, a potem pogadamy już w cztery oczy. To się porobiło, ale dobrze spotkać starego druha, dzięki któremu tak często zażywam kąpieli.
Jeśli dzięki mnie jesteś czystszy, to warto ci było złamać tę nogę.
Wyobraź sobie, że kiepsko się zrosła. Muszę ją moczyć w gorącej wodzie przynajmniej sześć razy dziennie, bo inaczej napierdala jak dzwony w Beauclair.
Nie zrobiłem tego bez powodu. Jakbyś mi nie wchodził w drogę, nogę miałbyś całą.
Rozumiem. Zaręczam, że gdybym mógł się cofnąć w czasie, zachowałbym się na Thanedd inaczej. Na przykład kazałbym cię moim ludziom zabić, a nie związać.
Słuchaj, Reuven, a właściwie Dijkstra, bo nie jestem w nastroju na zabawę w pseudonimy i inne szpiegowskie gierki. Przychodzę w konkretnej sprawie. Jak chcesz wysłuchać, o co chodzi, to wysłuchaj. Jak nie, to daruj sobie błyskotliwe riposty i po prostu wywal mnie za drzwi.
A co mi szkodzi? Mów!
Myślisz, że Tasak znajdzie skurwiela?
Może i znajdzie, ale spali przy tym pół miasta zupełnie niepotrzebnie. Zostaw go i działaj sam.
Co proponujesz?
Trzeba przejść się po miejscach w strefie wpływów juniora i się rozejrzeć. Tyle, że dyskretnie, a nie wpadać na pełnej kurwie z ogniem i mieczem.
Dlaczego ty i Bedlam nie chcecie wojny z Juniorem?
Zawsze powtarzałem królowi Wizimirowi, że wojna nie rozwiązuje żadnych problemów. Ona rodzi problemy, które trzeba potem rozwiązywać innymi środkami. Za poczynaniami skurwiela ktoś stoi. Nie chcę zabijać juniora, dopóki nie dowiem się, kto to jest.
A wspólnicy znają twoją przeszłość? Wiedzą, że naprawdę nazywasz się Sigismund Dijkstra i byłeś szefem redańskiego wywiadu?
Gdybym razem z Tasakiem, Bedlamem i juniorem zbudował młyn i mył mąkę dla okolicznych chłopów, to bylibyśmy wspólnikami. Bo to, że musimy się często dogadywać, nie czyni z nas partnerów.
A czy wiedzą, kim byłem? Bedlam na pewno. A pozostali chyba się domyślają. Po prostu nie rozmawiamy o tym.
No dobra.
Może faktycznie warto popytać na mieście. Nawet jeśli Junior siedzi w ukryciu, to nie mógł odciąć się od dochodów.
Skurwiel czerpie zyski głównie z hazardu. Kontroluje największe kasyno w mieście. Pamiętam, jak hierarcha Hemmelfart przegrał tam kiedyś swój pierścień z rubinem i wybuchła awantura. Jest też arena w podziemiach pod miastem. Dochód z zakładów jest niewiele mniejszy niż z kasyna. Tam zawsze szukają ochroniarzy. Możesz też sprawdzić dom Skurwiela w Novigradzie, ale wątpię, żebyś go tam zastał.
To gdzie jest ta arena?
W kanałach pod Złotą Dzielnicą, ale wejście jest w kwartale Biedoty, na Okrawkach. Junior uwielbia dobre walki. Pewnie chciałby zobaczyć na własne oczy Wiedźmina w akcji.
Gdzie znajduje się kasyno?
Niedaleko, wiesz, Straży Miejskiej. Oficjalnie Skurwiel nie ma żadnych związków z kasynem, więc uważaj, co mówisz, żeby nie wzbudzić podejrzeń.
Wspomniałeś, że Skurwiel ma dom w mieście.
To całkiem zacna posiadłość, tuż za mostem wiodącym na Wyspę Świątynną. Ale Junior jest za sprytny, żeby tam siedzieć.
Spróbuję znaleźć Juniora w kasynie albo na arenie i chyba pogadam też z Tasakiem.
Rób jak chcesz, tylko bądź ostrożny. Skurwiel na pewno spodziewa się kontrataku.
Dzięki za pomoc, Dijkstra.
Idź już, Wiedźminie. A, gdybyś miał problemy ze znalezieniem Skurwiela, wróć do mnie. Znam te kanalie i może coś wymyślę.
Od szpiega do przestępcy. Ciekawa przemiana.
Tak naprawdę to jedno i to samo. Utrzymywanie informatorów, negocjacje, przekupstwo. Czasem jakieś skrytobójstwo. Stare sztuczki.
Ta, tylko kiedyś robiłeś to wszystko w imię jakiejś idei, a teraz?
A teraz uznałem, że dość wysługiwania się ideologią, że pora służyć samemu sobie. I póki co wychodzi mi to na dobre.
Jesteś w kontakcie z Radowidem?
Ha, ha, ha. Widzę, że żarty się ciebie trzymają. Nie, nie jestem z nim w kontakcie i mam nadzieję, że już nie będę.
Nie wybaczył ci konspirowania z Filippą Eilhart?
Radowid nie wybacza. Nikomu. I nigdy. A już zwłaszcza czarodziejkom z loży.
A co z Filipą Eilhart? Masz jakieś wieści?
Same dobre.
To znaczy?
O.
Po tym jak Radowid wyłupił jej oczy, przepadła jak kamień w wodę. Przy odrobinie szczęścia wreszcie gryzie ziemię.
Myślałem, że byliście sobie bliscy.
Byliśmy, a potem Filipa nasłała na mnie zabójców.
Mhm. Uroczo.
Słuchaj, wiesz może, co się stało z Jaskrem?
To samo, co ze wszystkimi, którzy nadepną juniorowi na odcisk.
To znaczy?
Siedzi otoczony hurysami, które karmią go pasztecikami ze słowiczych języków i poją młodym winem. No, Geralt, co się mogło z nim stać? Leży pewnie na dnie Pontaru razem z tą swoją mandoliną.
Lutnią.
Jak dla mnie, to może sobie tam gnić i z waltornią w dupie.
Ty nie masz przypadkiem z Jaskrem na pieńku?
Oczywiście, że mam.
O co poszło?
Widzisz, Jaskier wydał ostatnio sonet, gdzie w drugim tetrastychu są rymy parzyste zamiast okalających. Wyobrażasz sobie? Sam rozumiesz, że jako konesera poezji głęboko mnie to oburza. Nie daruję mu.
Pytałem poważnie.
Poważnie to brak mi czasu, żeby przejmować się twoim kumplem żigolakiem. Mam własne problemy. A ty mógłbyś mi pomóc. A wtedy ja mógłbym na przykład popytać o Jaskra. Ustalić, co dokładnie się z nim stało.
Rozumiem, że poza tym mi jeszcze zapłacisz.
Nic za darmo, co? Ciekawe, czy byłeś taki wyszczekany, jak cię Emhyr najmował.
Kto ci to powiedział?
Jak to kto? Emhyr.
Ha, ha, ha.
Nie zdradzę ci przecież imion moich informatorów. To by było kurewsko nieprofesjonalne. No ale dość ploteczek. Tak, zapłacę ci, zapłacę. To jak? Mogę na ciebie liczyć?
Jasne. Bo zaraz będziemy świadkami najlepszej chyba rozmowy w całym Wiedźminie Trójce.
Może ci pomogę. O co chodzi?
Zamiast mówić, wolę pokazać. Obraz jest wart tysiąca słów i tak dalej. A, no i zdajesz sobie sprawę, że jeśli wygadasz, co tu zobaczysz, zarobisz kosę pod żebro.
Tak zakładałem.
Świetnie. Ostatnia prośba, a właściwie polecenie. Nie wyciągaj miecza z pochwy, o ile nie poproszę.
Proszę za mną.
Mm, jakieś spajki troszkę były. Cholera, co jest?
Bart, znowu?
Bart?
Bart, przestań w tej chwili.
Ja zły, przeze mnie Zigi nie ma torfuna.
Walenie głową w mur tego nie zmieni.
Jak ja boli, ja mniej myśli. Jak mniej myśli, ja mniej smutny. A ja teraz bardzo smutny.
Skąd wytrzasnąłeś tego trola?
Z Zerrikanii. Wygrałem go w karty od handlarza wielbłądami.
Co żarcik, to lepszy.
Widzisz, żebym się uśmiechał? Jestem śmiertelnie poważny.
Bart pilnował garbate konie. Tam gorąco i piasek dużo. Ale Zigi mnie zabrał, bo Zigi dobry.
Widzę, że się dogadujesz z trolem, więc po co mnie tu przyprowadziłeś?
Zwróć uwagę na tę dziurę, jeszcze do niej wrócimy. A za tymi drzwiami jest skarbiec, do niedawna pełen nowigradzkich koron i innych precjozów.
Ja pilnował, ale było bum i nie ma torfuna.
W przekładzie na nasze ktoś mi zapieprzył blisko dwadzieścia ton złota, nie licząc drobnych. A ty pomożesz mi odzyskać.
Czemu sam się tym nie zajmiesz? Masz układy w półświatku, po co ci jeszcze Wiedźmin?
Widzisz, te pieniądze nie należały wyłącznie do mnie. Można powiedzieć, że prowadzę taki bank dla wtajemniczonych. Z oczywistych względów nie chcę, żeby wieści o moich tymczasowych problemach z płynnością się rozeszły. Dlatego właśnie potrzebuję pomocy kogoś z zewnątrz.
Skąd pewność, że możesz mi zaufać?
Nie mam takiej pewności. Liczę na twój instynkt samozachowawczy, bo jeśli skrewisz, zabiję cię i dam na pożarcie Bartowi.
Bart bardzo przykro. Taka praca.
Bart jest zajebisty.
Zgoda, pomogę ci.
Jakoś nie tryskasz entuzjazmem.
To przez wiedźmińskie mutacje wypierają nas z emocji. Inaczej skakałbym ze szczęścia. Muszę się tu rozejrzeć, ale przede wszystkim mam pytania.
Zamieniam się w słuch.
Ktoś widział, co tu się stało?
Poza Bartem? Nie. O tym skarbcu wiedzieli tylko depozytariusze. No i złodzieje.
A czy w dniu ataku działo się coś podejrzanego na górze? W samych łaźniach?
Hapen zarzekał się, że było spokojnie. Stali bywalcy, mały ruch, żadnych ekscesów. Cholerna sielanka.
Jaka była wartość tego wszystkiego, tak mniej więcej?
A co? Chcesz wyliczyć, jakie dostaniesz znaleźne? Nie rób sobie nadziei.
Za dobrze cię znam, po prostu wolę wiedzieć, czego szukam.
Trzy skrzynie nilfgaardzkich florenów, kufer szmaragdów, rubinów i topazów, srebrne lichtarze i półmiski. Długo by wyliczać.
Cała torfuna. Wszystko przez Barta.
Rozumiem, że złodzieje weszli przez tę dziurę za twoimi plecami.
No, bystry jesteś. Gratuluję, kurwa, domyślności. O co jeszcze spytasz? Który mamy rok? Jak się nazywa król Redanii?
Nie, ale zastanawia mnie na przykład, skąd ta dziura się tu wzięła.
Jej tu nie było. A potem bum! I była. Ja chciał zobaczyć. Ale nie zobaczyć, tylko spać. Bo złe grzyby. Złe w Barta głowa.
Bum? Możesz to rozwinąć?
Bum! Takie duże. Bach, trach, łubudu i bęc.
Pozwól, że ja rozwinę. Ach. Wybuch rozpierdolił ścianę dzielącą kanały od skarbca.
Widzę, że całkiem nieźle dogadujesz się z tym trolem.
Całe życie pracuję z idiotami. Mam wprawę.
Ta rozmowa jest po prostu zajebista. Ja ją uwielbiam, ilekroć w to gram.
Jakie znowu złe grzyby?
Pleśń popsa. Jej zarodniki są tak trujące, że parę wdechów i po tobie. No, chyba że jesteś trolem.
Chyba jestem. Jestem? Ziggy.
Nie mówię do ciebie, baranie. O czym to? A, pleśń. No, pełno jej w kanałach za skarbcem. Myślałem, że to dobrze, wiesz. Dodatkowe zabezpieczenie, ale złodzieje jakoś to obeszli.
Widziałeś ich, Bart?
Jak ja wyjść przez dziurę zobaczyć, co było bum, to oddychał grzyb i zasnął. A jak już nie snął, nie ma wcale torfuta. A ja zły troll. Bardzo zły troll.
Już, już, nie rozklejaj się.
Próbowałeś pójść tropem złodziei?
Oczywiście. Wziąłem jednego osiłka, Fonsa, na tyle tępego, żeby nie zadawał pytań. Łyknęliśmy po antidotum na popsa i weszliśmy do kanałów. A chwilę potem wróciłem sam.
Co się stało?
Chłopak zaczął strasznie bekać. Ale tak, że aż echo szło. Mówię, Fons, przestań. Jesteś w towarzystwie hrabiego, byłego wprawdzie, ale zawsze. No i wtedy się pożygał. A antidotum przestało działać. Próbowałem go wyciągnąć, ale usłyszałem takie jakby bulgotanie i coś wylazło z wody. Cenię życie moich ludzi, ale swoje bardziej, więc rzuciłem Fonsa w cholerę i pobiegłem do wyjścia.
Mógłbyś opisać to coś, które wyszło z wody?
Nie, nic z tego. W kanałach jest gęsto od zarodników. Mało co tam widać.
Coś na pewno zauważyłeś. Na przykład, czy...
Nie, nie zauważyłem. Wybacz, że nie przeprowadziłem wstępnej analizy taksonomicznej dla twojej wygody, ale spieprzałem co sił w nogach.
No, pora rozejrzeć się po kanałach. Masz jeszcze to antidotum na popsa?
Tak, zostało mi parę fiolek. Mam też recepturę. Obrzydliwa lura, szczerze mówiąc, ale ratuje życie. Proszę.
Dzięki.
Nie ma za co, dosłownie. Przecież jakbyś się tu udusił, nie miałbym z ciebie już żadnego pożytku. Słuchaj, idę na górę, bo jak patrzę na ten pusty skarbiec, to szlag nie trafia. No, powodzenia.
No, tak więc jak wiemy, było boom,
No jasne, w co ty się wpakowałeś?
a potem już nie było torfuny.
No dobra. Będziemy musieli zejść tam do tych kanałów. Czy ja mam jakąś mapę z podglądem tych kanałów? No nie mam niestety. Hmm, to niedobrze, niedobrze. Liczyłem, że no coś tam będę miał. Dobra, jak stoimy z questami? Dorwać juniora. Skarb. To bym sobie mógł jeszcze potem zrobić. Poszukiwania. O. Hmm. Ciekawe. Ja to sobie może zrobię potem. Ale to potem. Dobra. Nasze zadanie to będzie ruszyć dupsko i ogarnąć kwestię tych wszystkich tutaj mm, questów. Dobra. Dobra, to jest plan na najbliższe odcinki, ponieważ ten już jest wystarczająco długi, tak więc jeśli wam się podobało, to komentujcie, subskrybujcie, lajkujcie, oceniajcie. Pamiętajcie o poleceniu kanału znajomym, ponieważ może znajdą oni tutaj coś dla siebie. Ja zapraszam was już wkrótce na kolejne odcinki z trzeciego Wiedźmina, gdzie weźmiemy sobie tą, to antidotum na tą pleśń popsa. Wejdziemy tam i będziemy szukać e, antidot e, i będziemy szukać jakichś śladów, ale dopiero w kolejnych odcinkach. Tak więc dzięki, że oglądaliście, no i na razie.